Opaska. Inteligentna opaska. Czy mieliście kiedyś w swoim życiu inteligentną opaskę? Taką to opaskę, która służy do monitorowania aktywności fizycznej, do mierzenia pulsu. Ja już w tej chwili nie noszę tej opaski. A dlaczego? Posłuchajcie mojej historii. Pewnego razu na zajęciach online przychodziła moja kolej powoli do tak zwanego wypowiedzenia się na forum. I wtedy przede mną kolega powiedział, że jego bardzo stresują te wystąpienia. Powiedział dosłownie to, co ja już czułam. Czułam tutaj takie palpitacje. Tak, to mam serce, palpitacje serca. Czułam, że puls pokazuje mi się na opasce w wysokości 130 uderzeń na minutę. I wtedy wypowiedziałam to na głos. Powiedziałam, że ja się bardzo stresuję, że mnie te wystąpienia bardzo stresują, że wówczas mam miszmasz w głowie, zapominam, co chcę powiedzieć, nie kontroluję tego, co chcę powiedzieć. I co się wydarzyło? Za chwilę czułam, że to wszystko zeszło ze mnie. Ten stres, ten puls zaczął miarowo bić i od tego czasu ja nie mam, no muszę powiedzieć, problemu po prostu z tremą przed takimi wystąpieniami. To wszystko stopniowo tak ze mnie schodziło. Jakie to ma powiązanie z naszą fundacją? Ano takie, że kiedy oswajamy nasze problemy, nasze trudności, kiedy wypowiadamy je na głos, to sprawiamy, że one czują się lżejsze, zaprzyjaźniamy się po prostu z tymi trudnościami i budujemy nasze poczucie wartości. Ono szybuje w górę. Taka to historia opaski. Także widzicie, co może wiązać się z opaską.